Rok 1832. Patagonia, Argentyna. Przebywający tam Karol Darwin, 23-letni młody przyrodnik, spojrzał na wielkiego ptaka oporządzanego do zjedzenia przez myśliwych. Stop, czekajcie, tego ptaka nie zjemy. Ten struś jedzie z nami do Anglii. Karol Darwin spostrzegł, że struś Nando oprawiany przez jego ekipę ma krótsze nogi niż inny, podobny przedstawiciel tego gatunku. To spostrzeżenie skierowało go do wniosku, że różne warunki środowiskowe powodują, że zwierzęta nabywają różnych cech fizycznych. Był to przełomowy moment, który doprowadził do powstania dzieła o powstawaniu gatunków kilkadziesiąt lat później. Dzisiaj mamy 12 lutego, jest to rocznica urodzin Karola Darwina, a także święto ewolucji. Piotr Nowak, rozpoczynamy poranny przegląd prasy portalu infor.pl. Emerytury, emerytury, wszyscy na nie czekamy, wszyscy o nich myślimy, a tymczasem nie wiemy, kiedy tak naprawdę będziemy mogli przejść w ten wiek emerytalny, tak żeby osiągnąć maksymalne świadczenie. Wiemy już, jaki będzie przelicznik emerytalny w tym roku. Będzie on wynosił 1,12 i 12. Natomiast niektórzy emeryci zastanawiają się, czy lepiej przychodzić już teraz w lutym na tą emeryturę po osiągnięciu już ustawowego wieku emerytalnego, czy też lepiej poczekać do lipca. Wśród tych wahających są na pewno również ci, którzy zastanawiają się też, żeby zostać dłużej na tym rynku pracy. Natomiast jeżeli myślicie, żeby już w tym roku przejść na emeryturę, przeczytajcie koniecznie tekst Zbigniewa Biskupskiego. To jest dzisiejszy temat dnia na infor.pl, bo tam znajdziecie wiadomości co do tego, kiedy jest ten optymalny termin, żeby tam emeryturę, jej wysokość zmaksymalizować. To dzisiejszy portal Infor. Z kolei Infor Lex, czyli Biblia każdej księgowej. Spójrzmy tylko na ten fit informacyjny. Ministerstwo Finansów przedstawiło, Ministerstwo Finansów informuje, zatrudnienie samych zleceniobiorców, mediację szansą dla nowych doradców podatkowych. Jest to kompletny zestaw najnowszych informacji. Nasi dziennikarze śledzą to, co dzieje się w resorcie finansów, także każda osoba prowadząca działalność gospodarczą, czy księgowa, czy kadrowa, nie będzie zaskoczona żadną sytuacją. To jest właśnie Infor Lex. Dziennik Gazeta Prawna. Unijny przemysł zakończył rok w głębokim dołku. Wiadomość z dziennika Gazety Prawnej. Spodziewaliśmy się, że z tym przemysłem na starym kontynencie nie jest dobrze, natomiast te informacje są naprawdę bardzo frapujące. We Włoszech jest to druga największa gospodarka przemysłowa w Europie.
2,1% rok do roku w grudniu 2023 roku zanotowano spadek produkcji w zasadzie we wszystkich sektorach energochłonnych, jak papierniczy, związany z obróbką metali. Ten spadek był dotkliwy. Nie jest dobrze, mówiąc delikatnie, również z przemysłem niemieckim. Tam w sektorze chemicznym, a pamiętamy jeszcze kilkanaście lat temu z ulic polskich miast te szyldy chemia niemiecka, które stanowiły swego rodzaju symbol potęgi niemieckiego przemysłu. Teraz ta chemia znajduje się w głębokiej, kroczącej zapaści. 26%. O tyle w ciągu 2 lat spadła produkcja niemieckiego sektora przemysłowego. Wow! Jak to się będzie miało do polskiej gospodarki? Wydawałoby się, że możemy mieć jak najgorsze perspektywy, bo przecież nasz organizm gospodarczy jest ściśle powiązany pępowiną z naszym wielkim sąsiadem z nad Renu. Nie jest to jednak aż tak tragiczna wizja. Uważają eksperci, że w tej chwili już się uniezależniamy od gospodarki niemieckiej. Nasza gospodarka krajowa, przemysłowa wzrośnie w najbliższym roku o 2, a może nawet 3%. Także nie jest źle, jeśli chodzi o nastroje producentów przemysłowych. Tymczasem jeśli spojrzymy na statystyki, no to tak naprawdę spada wcześniej. Portugalia minus 32%, o 1/3 skurczył się przemysł w kraju Vasco da Gamy, Bułgaria 19%, ta biedna, najbiedniejsza Bułgaria i tak traci, a my, Polska, no zyskujemy. Także kto wie, może już niedługo będziemy tą potęgą przemysłową Starego Kontynentu. To jest dzisiejszy dziennik, Gazeta Prawna. Polacy przyzwyczajają się do zakazu handlu, natomiast Polacy również chcą zniesienia zakazu handlu. Coraz mniej z nas robi zakupy w niedzielę, ale jednocześnie też jesteśmy gotowi na powrót do starych przyzwyczajeń. Najnowszy sondaż, niezwykle ciekawy, pokazuje, jak bardzo jesteśmy spolaryzowanym społeczeństwem w ramach tego tematu. 46% jest za zniesieniem zakazu, 44% popiera jego utrzymanie. Natomiast tutaj niezwykle ciekawa statystyka, bo słyszeliśmy od zwolenników zakazu handlu, że dzięki temu spędzamy więcej czasu z rodziną. Co mówią na to respondenci? 67% z nich nie zmieniło tego czasu, długości czasu, jaki spędza z rodziną. Co mówią na ten temat respondenci? 67% z nich spędza tyle samo czasu z rodziną po wprowadzeniu zakazu handlu. Także akurat ten koronny argument wydaje się nietrafiony. Zwolenników zakazu handlu jest najwięcej oczywiście wśród wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast sprzeciw wobec tej regulacji wyrażają wyborcy w dużej mierze Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i, co ciekawe, Konfederacji. Jeden ze związków zawodowych, Związkowa Alternatywa, proponuje, żeby zamiast zakazu handlu wprowadzić dwuipółkrotność stawki dla pracowników wszystkich pracujących w niedzielę. Jestem ciekaw, co o tym myślicie. To dzisiejsza Rzeczpospolita, ekonomia i rynek. Czy stoimy u progu wielkiego postępu? Pyta Ignacy Morawski, główny ekonomista Pulsu Biznesu. Wzrasta produktywność w Stanach Zjednoczonych. A jeśli coś wzrasta w Stanach Zjednoczonych, bardzo możliwe, że ten trend będziemy obserwować na całym świecie. Jaki jest powód wzrostu tej produktywności? Wygląda na to, że pandemia była bodźcem do wielkiego postępu, jeśli chodzi o technologię, ale konkretny sektor technologii. Mam tu na myśli wzrost wydajności chmur obliczeniowych, mocy obliczeniowych, sztucznej inteligencji. Ten sektor, rodząca się przyszłość technologiczna świata, napędza wzrost produktywności. Więcej na ten temat, na temat kolejnego skoku wzrostowego produktywności w dzisiejszym komentarzu ekonomicznym, niezwykle ciekawym, Ignacego Morawskiego w Pulsie Biznesu. Już 14 lat temu Tusk wiedział. Tusk wiedział o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, że ten port będzie potrzebny Rzeczpospolitej. A mimo tego Tusk powiedział coś innego. Takie oskarżenie wysuwa Lucyna Piwowarska, redaktorka Gazety Polskiej Codziennie, która w takim demaskatorskim tekście przedstawia oczywiste tutaj korzyści z powstania tego projektu, oczywiste z punktu widzenia tutaj pewnej opcji politycznej. Ale co ciekawe, rząd PO-PSL w 2010 roku zlecił powstanie raportu, który został sporządzony przez prywatną firmę konsultingową i z tego raportu wynikały następujące wnioski. Nie warto ładować pieniędzy w lotnisko Chopina i duży port lotniczy przyciągnie nowe połączenia, a zatem jego powstanie jest uzasadnione. Dlaczego Tusk wiedział? Opowiedział coś innego o tym w dzisiejszej Gazecie Polskiej Codziennie. Tinder zdetronizowany, to wiadomość dzisiejszej Gazety Wyborczej. My już wchodzimy powoli w ten nastrój walentynkowy, wchodzimy z tymi informacjami, zanim inni nadawcy zdążą wasze umysły zmęczyć walentynkami. Tinder już nie jest numerem jeden portali randkowych. Jest nim Badoo, którego używa 50% randkujących w Polsce. Tinder jest na drugim miejscu, 46%. Trzecie miejsce to taki portal, który wydawało się już 15 lat temu przestał istnieć, ale on nadal ma swoich subskrybentów. Jest to sympatia.pl.
Więcej kobiet natomiast jest na Tinderze, więcej mężczyzn wybiera Badoo. Artykuł na temat struktury portali randkowych w Polsce w dzisiejszej Wyborczej. Wojna uderza nie tylko bezpośrednio w kraje objęte wojną, ale również w nasze tereny pograniczne. Tam na polsko-białoruskiej granicy również jest wiele gospodarstw, które żyją z turystyki. One przeżywają w tej chwili drastyczny spadek dochodów. My nie możemy się podnieść po kilkumiesięcznym zamknięciu. Turystów ciągle brakuje. Sytuacja na polsko-białoruskiej granicy wciąż jest niepokojąca. Media pokazujące helikoptery, mówiące o martwych ludziach znalezionych na granicy i cały ten mur to antypromocja Białowieży i naszego regionu, mówi jeden z rozmówców Anny Gryzy-Aneszko, autorki artykułu o problemach, wielkich problemach przedsiębiorców na polsko-białoruskiej granicy. Naukowcy z Uniwersytetu w Colorado odnaleźli nowy ślad w naszym mózgu, ślad, który pojawia się po rozstaniu z partnerem bądź partnerką. Utrzymuje się on w dopaminowej strukturze przez wiele miesięcy. Uniemożliwia on wejście w kolejną relację. To był poranny przegląd prasy portalu infor.pl. Żegnam się z Państwem. Do zobaczenia i do usłyszenia już jutro.